Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was po raz kolejny na moim blogu Pani Jola poleca. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować jesienne sudoku z elementami do przesuwania. Takie właśnie sudoku ostatnio zaprezentowałam na moim blogu i chcę Wam pokazać, jak można go zrobić od podstaw. Najpierw sobie zobaczmy, jak ono działa. Zobaczcie, mamy matę, mamy tutaj instrukcję, co trzeba zrobić, czyli w każdym wierszu i w każdej kolumnie oraz w każdym kwadracie dwa na dwa obrazki mo- nie mogą się powtarzać. To wiemy o tym. To są maty takie dla dzieci, bo takie prawdziwe sudoku jest trzy na trzy, czyli po dziewięć y, takich krateczek, y, takich kwadracików, a tutaj jest takie sudoku dla dzieci. cztery, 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 szesnaście tych kwadracików. I mamy ułożyć sudoku, czyli patrzmy, gdzie jest najwięcej elementów. Co tutaj brakuje w tym kwadracie cztery na cztery. Tutaj brakuje nam grzybka. Teraz zobaczmy tutaj, co nam tutaj brakuje. Żołądź. Tutaj nam brakuje grzybka też, prawda? I teraz idziemy w dół. Co nam tutaj brakuje? Tutaj nam brakuje tego listka. Tutaj nam brakuje tego listka. Tutaj nam brakuje żołędzia, tak? Tutaj nam brakuje listka. Sprawdzamy, czy wszystko się zgadza. Tu brakuje tego listka. Czyli sprawdźmy, czy wszystko się zgadza. Tu się elementy nie powtarzają. Tu też, tu też i tu też. W pionie tak samo, nie powtarzają się. I w tych kwadracikach dwa na dwa, czyli tutaj nie powtarzają się. Takie są tutaj zasady. Dziecko może sobie potem podejrzeć, czy dobrze zrobiło. Tutaj jest takie oczko i tu jest gotowe sudoku ułożone. Nie mówię tego głośno, ale można takie coś też zrobić, żeby dziecko mogło sobie sprawdzić, czy dobrze wykonało zadanie. Tych mat mamy tutaj więcej. Tutaj już są inne, inaczej rozłożone elementy. Tutaj mamy znów inne elementy, inne grafiki i też inaczej rozłożone. Dobrze.
Czyli takie sudoku sobie dzisiaj y, y, wykonamy. Przechodzimy do naszego y, genially. Ja robię jak zwykle wszystko od podstaw, więc od białej, pustej karty. Zazwyczaj wszystkie projekty robię od białej, pustej karty. Ja już wcześniej przygotowałam tutaj elementy, czyli tą matę do kodowania można u mnie pobrać na blogu, więc ona już tam sobie jest. Ja Wam wszystko podam na końcu. Pod filmikiem będą linki do pobrania tych mat, także o nic się nie martwcie. Ja sobie te maty y, y, przygotowałam wcześniej i y, zobaczcie, ja sobie ją skopiuję. Agnieszka Halicka pokazała taki fajny patent na to, żeby sobie robić kolekcję z obrazkami, które wykorzystujemy w genially, ponieważ te, które się wgrywamy, one nie zostają w tym genially, więc ja sobie według jej zasad takie kolekcje robię i tutaj mam takie jesienne, więc z tych na pewno powstanie troszkę gier, troszeczkę y, takich różnych y, rzeczy dla dzieci, które będę y, robić. Mamy tą matę, ja sobie ją skopiuję i przeniosę do mojego genially, kleję sobie i tutaj nam są potrzebne cztery elementy różne. Ja może wykorzystam, yy, może wykorzystam tutaj tego jeżyka. Ja sobie wybiorę te elementy i zaraz będziemy rozmawiać dalej. Wybrałam sobie cztery elementy. Jeżyka, wiewiórkę, borsuka i sowę. To są takie jesienne zwierzątka. Każde z tych zwierzątek muszę skopiować, aby mieć cztery takie same grafiki. Czyli kopiuję, żeby były cztery. I tak robię z każdym jednym zwierzątkiem. Grafiki mam już skopiowane, po cztery elementy z każdego wzoru, z, ka- z każdego zwierzątka. Teraz będę układać elementy na macie sudoku według zasady, że nie mogą się po-, powtarzać ani w pionie, ani w poziomie, ani tutaj w tych czterech krateczkach. Po prostu muszą być yy, różne elementy. I ja sobie tutaj postaram się ułożyć może jakoś, yy, może to tu, tak żeby się nie powtarzało. Tak. Sprawdzam, czy się nie powtarza. Jeszcze może damy sowę tutaj.
A po tej stronie zostawiamy po dwa i sobie je tutaj ładnie ułożymy. Tak, tak. Czekajcie, może najpierw damy, najpierw damy o, w ten sposób, żeby było tak ładnie, równiutko. Estetyka też się liczy, prawda? Dobrze. Te elementy będą zablokowane, natomiast te będą ruchome, ale żeby one były ruchome, musimy sobie tutaj wejść w tą zębatkę po prawej stronie i odznaczyć rączkę, że możemy przesuwać. I teraz jak sobie podejrzymy w oczku, dajmy nazwę, musimy nazwać jesienne sudoku i sobie sprawdźmy, ułóżmy sobie. Czyli idziemy, najpierw patrzymy tam, gdzie jest najwięcej elementów, czyli tutaj nam brakuje borsuka, prawda? To już się zgadza. Tu mamy ułożone. Teraz tutaj, co nam tutaj brakuje? Jeżyka mamy, sowa. Dobrze. I tutaj nam brakuje borsuka. Tu się nam wszystko zgadza na razie, tu się nam wszystko zgadza, tu się zgadza. Teraz tutaj, może jak tutaj damy jeżyka, tak, i yy, wiewiórkę, to tu się zgadza, tu się zgadza, tu się zgadza. Teraz tutaj, mm, tu nie możemy, bo jest jeżyk, więc damy tutaj, tu już się nam zgadza, yy, tu już się nam zgadza i tu się nam zgadza. No i, i mamy ułożone sudoku. Ja sobie teraz zrobię print screena z tego. Tak. Yy, zrobię sobie, to będzie taka podpowiedź dla dzieci, jak należy to sudoku ułożyć. Zapiszę sobie. Print screena możemy robić w różny sposób. Ja akurat robię w ten sposób.
Sudoku. I zapiszę sobie w pobranych, żebym wiedziała. Zapiszę sobie. Tak. I dobrze. Te wszystkie elementy przesuwaliśmy na podglądzie. Na podglądzie. Nie róbmy tego w trybie edycji, ponieważ one nam tutaj zostaną i potem będziemy musieli przesuwać wszystko na prawą stronę. Jak robimy w podglądzie, to potem wszystko wróci do normy, prawda? Także na podglądzie. I co musimy tutaj na napis damy? Jesienne sudoku. Tak. To. Oczywiście damy tutaj jakąś, jakiś ładniejszy kolor, może czerwony. Damy jeszcze cień, żeby tak to wypuklić ładnie. I tu możemy dać tą instrukcję, co mają dzieci zrobić, czyli ułóż zwierzątka na macie, macie według zasad sudoku. Troszeczkę sobie może zmniejszymy. Tak. I teraz ja dam sobie tu takie oczko. O, tutaj w tych interaktywnych elementach zazwyczaj daję sobie oczko. Tak, tutaj mam to oczko. Zmienię sobie kolor na taki czerwony, żeby się za bardzo nie wyróżniało. I w tym miejscu, tu, tym paluszkiem daję window i umieszczam to zdjęcie, które już ułożyłam. Czyli tutaj zdjęcie pobieram sobie z internet, z, z komputera, czyli tu mam w pobranych i to jest to. I ono się tutaj zapisuje. Mam tutaj małe. I gdzieś sobie tutaj ustawiam, że w razie czego uczeń sobie może zobaczyć, jak to sudoku należy ułożyć. Możemy jeszcze sobie instrukcję skopiować. Zobaczcie, ja sobie tutaj tylko skopiuję to, bo jeszcze tu jest taka instrukcja, czyli skopiuję sobie ten tekst i damy na przykład takie, o coś takiego. Tak. I to damy tutaj. A nie, to chyba nie było w tym. Tylko, y, y, przepraszam Was bardzo, y, w tym pierwszym top list i tu chyba. Tak. I zapiszę. I czekajcie.
Umieścimy to tak równiutko. Mhm. Zobaczmy, czy wszystko działa. O, jak tutaj najadę na to, instrukcja się nam pokazuje, natomiast tutaj jak kliknę, jest zdjęcie gotowe, gotowe, zrobionej maty sudoku. I co ważne, pamiętamy, te elementy blokujemy, to blokujemy, wszystko tutaj sobie zablokujemy, tak. Natomiast te zostają, bo te będziemy przesuwać i całą matę też musimy sobie zablokować. Dobrze, sprawdźmy teraz, czy wszystko działa. Tak, te elementy nam się nie przesuwają z, razem z tą matą, natomiast te elementy przesuwają się, czyli wszystko nam działa, prawda? Tu jest instrukcja, tu jest obrazek, czyli działa. Mam nadzieję, że ta instrukcja była czytelna, że powstaną piękne maty. Te maty, które ja tutaj mam, udostępnię Wam. Część jest na moim blogu już, także linki będą pod filmikiem. Mam nadzieję, że kiedyś uda nam się zrobić takie sudoku interaktywne, że będziemy klikać w coś, w dany element, gdzie na macie on ma się znajdować. Także to jak już się nauczę robić takie lepsze filmiki, dłuższe. Na teraz Wam bardzo dziękuję. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to zasubskrybujcie, dajcie suba i do następnego spotkania. Pani Jola poleca. Trzymajcie się, cześć.